Witamy w części trzeciej.
No, witamy po przerwie, a teraz jest kącik sportowy.
Tak, czyli no w sumie będziemy gadać o dwóch seriach, znaczy zaczniemy od jednej.
W sumie o tym nie będę gadać, o tym Radiancie, więc możemy jechać dalej.
No, więc jakby seria, którą omówimy, to seria, która była przez dwa sezony.
Czyli popierdalaj niczym wiatr, tak można przetłumaczyć tytuł.
Ona ma dużą średnią, 8,5.
Mnie to dziwi osobiście, czemu aż tak wysoko, ale...
No właśnie, mnie nie dziwi. Ja muszę od razu powiedzieć na start, że mi się ta seria podobała bardzo. To jest Kaze ga Tsuyoku Fuiteiru.
No, popierdalam niczym wiatr.
No, można tak powiedzieć.
No, run with the wind.
Znaczy, to jest taki schemat serii, który jest znany tam wszędzie, nie? Że tak macie... Ta seria ma jakby na celu to, żeby napompować widza do działania ogólnie w życiu. Tak przynajmniej mam takie zawsze wrażenie, nie? Że to jest po to, że ma się tak zainspirować, że kurwa, że tam wszystko się da ociągnąć i tak dalej.
Motywator.
Ale w tej serii było więcej dramy niż sportu, moim zdaniem.
No ja, no ale to miało na celu, wiesz, żeby się związał z tymi bohaterami, nie?
No jakoś ten kurwa Etiopczyk niezbyt mnie tam intrygował, że kto to tam był.
No był taką postacią półkomediową, takim kurwa klaunem. <laughs>
To był Dyniga.
Powiem tak.
Comic relief. <laughs>
Bardzo dużo było plusów w tej serii takich. Między innymi mi się podobało to, że właśnie byli zróżnicowani bohaterowie, bo że miał rzeczywiście odczuwał, że te różnice między każdym bohaterem jakby w jego zachowaniu, decyzjach, w jakimś takim podejściu do tego, co robią. Bo ogólnie ta seria, żeby dać kontekst, ona opowiada o tym, że jest taki, nie wiem, to jest taki domek tych kurwa studentów, nie? Co to jest?
Ale każdy wie, o co to w tej serii chodzi. Chodzi o bieganie. Bieganie łączy ludzi, sport łączy ludzi. No.
Nie, ale chodzi o to, że oni, jakby jeden z nich sobie wymyślił, że polecą w takim dupnym jakimś japońskim, ja nie wiem, to w ogóle jest realny taki bieg ten.
To była sztafeta.
Ale chodzi mi o to, czy istnieje w realnym świecie ten bieg taki.
Mi się zdaje, że istnieje, czemu nie istnieć?
No tak mi się też wydaje, nie? Tak to zrozumiem, tak, ja tak.
To była dwudniowa sztafeta w sumie.
No.
Że jedna część biegli w jakiejś tam części Japonii, a potem biegli w drugiej części Japonii, bo tam śnieg leciał, nie?
No tak, to się jakoś nazywało Hakone Ekiden, czyli tam biegli przez te góry Hakone, czy chuj wie co tam było.
O, a żeś zapamiętał.
No bo to często gadali, to zapamiętam. No i jakby wiadomo, na początku wszyscy byli zupełnie sceptyczni, nie? Czyli tam każdy sobie tam kurwa miał jakieś powody, że nie chciał tego robić i każdy z nich w ogóle miał jakieś inne zajęcia i czymś innym się charakteryzował.
Ale ja by to inaczej nazwał. Każdy miał powód, żeby to robić, ale jeszcze go sobie nie odkrył. <laughs>
<laughs> No, można tak powiedzieć.
No bo ten gościu jakby wykrył w każdym z tych swoich, jak ich kurwa nazwać, współlokatorów tej stacji, że mają w sobie coś z biegacza i postanowił ich tam zebrać i...
Potencjał. Znaczy, ja to właśnie inaczej odebrał. To odebrał tak, że do niego nie było tak ważne to bieganie.
Że co?
Tylko no do tego, co to tam wszystko wymyślił ten, jak on się nazywał, ten taki, ten inicjator tego.
Ale do kogo? Nie, on chciał biegać, ale chciał biegać z kolegami, nie chciał sam.
No właśnie, bo jakby on pokazywał zresztą temu drugiemu głównemu bohaterowi, który był takim Takim trochę takim łobuzem, kurwa. <laughs> Tak nie wiem, takie odnosi wrażenie.
Czy nie, no, był taki zamknięty w sobie gość, który miał talent.
No. No właśnie, on miał talent, ale jakby on dotychczas przez całe życie mu wpajali, że bieganie polega na czymś innym, że jakby jest takim ciągłą taką konkurencją, że tak walczysz no, z tym i tak dalej, to jest najważniejsze.
<clears throat> Na robieniu czasów.
A jakby ten drugi mu zaczął pokazywać jakby na drugą stronę medalu.
Wiesz, no,
Ogólnie już nie chodzi o bieganie, no wszystkiego, co moim zdaniem, ja to tak odebrał jako taką metafora wszystkiego, co robisz w życiu, że czasami w niektórych dziedzinach życia nie jest ważne, żeby kurwa dążyć do jakiejś wspaniałości.
nie liczy się efekt końcowy, liczy się proces, tak? Jeszcze z kolegami.
No ja, no bo jakby, że wszystko staje się ciekawsze, jak robisz to z kimś, albo jakby na przykład czasami wystarczy, że w niektórych jakby dziedzinach no samego siebie poprawisz, nie musisz jakby kurwa konkurować ze wszystkimi o jakieś najlepsze rzeczy, tak? Ważne jest, że ty czujesz, że stajesz się lepszy. Jakby z każdą iteracją.
Co, czyli...
Ale niekoniecznie, bo na przykład grasz w gry, ja się nie czuję, <laughs> że jest najlepszy, po prostu lubię grać, ja lubię grać na easy.
No nie no, ja na przykład czuję, jak nie wiem, grom jakieś gry, to widzę ten progres na przykład, że tam coś nowego się uczę, albo tam coś, wiesz, lepiej robię, tak? Ale to są minimalne mikrozmiany, ale jakby ważne, żeby z tego właśnie wyciągać to, że nie wkurwiać się takimi rzeczami, że coś jest lepszy, bo coś tam.
Ale to możesz odnieść w zasadzie tylko do tego głównego bohatera, bo on miał talent, czyli jakby miał w ogóle możliwości konkurowania. A ta reszta te bandy chuja, to oni nie umieli biegać. Przecież ten kurwa, ten taki otaku, nie?
No nie, właśnie, no właśnie, <laughs> no właśnie no ja, no ten otaku akurat był najsłabszą częścią, bo
Ja pierdolę. Przecież to była kpina już moim zdaniem, ta postać. Że oni mu kurwa oni mu dawali komiksy, żeby kurwa balansować jego kurwa ten core. Ja pierdolę, no to już...
no nie, rzeczywiście, jedyną właśnie absurdalną postacią dla mnie właśnie był ten kurwa mangaka.
Ten absurd...
On jakby nie miał sensu z nim był.
A potem nagle upierdolił czas kwalifikacyjny do tego całego maratonu.
Mangozjeb, ani nie mangaka, ani otaku, mangozjeb.
Tak.
Dobra.
Bo mangaka to pisze mangi.
No, jeden chuj. On był jakby rzeczywiście, mnie i wkurwiał jakby jego charakter, jego postać i jakby to, po co on w ogóle był w tym biegu. On był po to, żeby był 10. tak naprawdę, no. Musieli mieć 10 chłopów.
Nie no, musieli wymyślić jakieś postacie, jakieś charaktery różne, różniste, więc wściepli takiego gościa.
No ja, ale mogli wybrać jakiś inny, kurwa, bardziej realistyczny. Przecież taki gościu, co nie umie biegać, nagle się nauczy po jakimś czasie, kurwa, tak dobrze biegać.
A to w ogóle jeszcze był piękniś, w ogóle to było takie z dupy połączenie różnych cech, nie?
No takie kombo.
Taki mangozje piękniś niedołęga, kurwa.
No, on był chujowy, ale inne na przykład mi się podobały ogólnie inne postacie. Też tak średnio mi się podobali ci bliźniacy, oni byli tacy dosyć nudni, bo to był taki bezpłciowi. Ale na przykład ciekawiła mnie ta postać też tego takiego jakby, co tam już ile razy siup, ja to tak, no ja to, ile razy siupnął jakby, <laughs> ja to tak określam.
Tego starego? Tego programisty? <laughs> Programisty, ja?
Bo on był takim jakby takim klocem, jakby <laughs> się tak kojarzy, że miał za duże ciało i tak to go spowolniało, a kiedyś tam lubił biegać, nie? I jakby
A co tam robi ten Afroamerykanin? Żeby nie powiedzieć Murzyn.
no on jest też foreign studentem, nie?
<laughs>
To jest Etiopczyk.
To jest stereotypowy biegacz.
Ale on ma takie jakby dobre serce w tej serii, nie?
Przecież w ogóle jak ten gościu go jakby chciał wcielić do tego teamu, to on już powiedział, kurwa, nie patrzcie na mnie stereotypowo, że murzyn za szybko biega.
Taki dobrotliwy.
<laughs>
No ja, było takie coś.
Ale widzisz, tak niby powiedział, a przecież tam
No, a szybko biegał. <laughs>
w tych zawodach murzyni wygrywali tam biegi.
No ja, no ja.
<laughs>
Wszyscy murzyni zdobywali najwyższe miejsce.
<laughs>
No bo murzyni popierdalają tam, kurwa. Przecież oni tam, ja słyszę, że niektórzy jakieś tam plemiona zabiegują na śmierć zwierzyna.
No ja.
<laughs> Tak długo zapierdalają, aż kurwa taka tam zwierz pada z wycieńczenia i wtedy tego dzido.
No ja, coś. No ale to też podobno wynika z tego, że oni na tych wyżynach żyją, nie? Tam się inaczej oddycha i te powietrze, te płuca są bardziej te.
Ale mi się teraz przypomniał taki mem, że jest taki mem, że taka antylopa, gazela i ją goni taki gepard.
Ale go w Afryce.
I naraz taki wklejony, taka postać, tak, <laughs> tak dogania ta gazela, ja tak biera jakby do łapy, wiecie, taki pretendent i ucieka temu gepardowi.
Tak, widziałem.
Ja taki mem widziałem tyle razy i to zawsze ta postać, co biegnie, to z jakoś, po prostu z jakiejś bajki czy czegoś, to po prostu tak biegnie, tak.
Znaczy nie no, ja wam powiem, właśnie mi się ta seria spodobała.
<laughs>
Kurwa.
Kurde, się coś przypomniało, zaś chleb na konia albo coś.
Nie, ten taki czerwony.
Kurwa, z tobą nic nie nagra.
Dobra, ignoruj go po prostu, gadaj dalej.
Znaczy nie, mi się podobała ogólnie ta seria dlatego właśnie, że ja lubię takie serie, które mnie tak jakby motywują do takich różnych działań. Że tak jakby, kurwa, czuję się po nich lepiej.
Nie.
Jakby ja czuję się lepiej po tej serii, jak ja obejrzał.
A to były mieszane ogólnie? Bo to były jakieś damskie postacie też, to było mieszane?
Nie, to są wszystkie męskie.
To z tyłu też?
Kaj masz damskie postacie?
To z tyłu też? Tu. Bo to wygląda z tyłu, jakby to kobieta była.
Właśnie ja ci powiedział mangaka piękniś.
To jest ten piękniś.
On wygląda, ja też myślę po openingu, że to jest baba, nie?
Aha. A to przepraszam.
No.
No gdzie baba?
No gadaj dalej. O, tu.
No nie no, pokazujesz, jest ten piękniś.
No tutaj bardziej męsko wygląda, ale tam...
Akane Kashiwazaki.
Jego dali kurwa Prince.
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 Książę.
Prince Polo?
Prince.
Tego to życie motywowała ta seria. Właśnie ja czuł w niej taką płytkość, bo jakby wiedział, co chce osiągnąć ten twórca. Ja miał wrażenie, że
Znaczy ja też wiedział, no ale to nie przeszkadzało mi to.
uderzył ten przedramatyzowane wątki niektóre. Że na przykład tam była przeszłość tego głównego bohatera, sobie myślał, kurwa, co tam się wydarzyło, nie? A potem się okazało, że wdupił trenerowi plaskacza, czy tam z pięści
<laughs> Ja, no ja.
Wow.
i się okazało.
Japońcy lubią przerysowywać takie sytuacje.
Ale w ogóle to było coś takiego, że ten cały team się odwrócił od tego głównego bohatera i to myślał, co on im zrobił? A on w ich obronie wystąpił, a on się na niego odwrócili, bo niby przez to, że on mu zajebał w ryj,
Nie mogli biegać coś tam, nie? Czy coś, nie brali udziału w zawodach.
on ukarał jakby cała drużyna.
No,
Znaczy, może nawet ta dyrekcja ukarała, ciężko to jest to powiedzieć.
no dyrekcja chyba, no dyrekcja.
A to był jego ojciec?
Nie, nie, to był jakiś taki, po prostu taki, co on bo...
Czekaj, czy mi się teraz bajki pomyliły?
Nie, to nie był jego ojciec, tego drugiego.
A, jego ojciec to był tego drugiego. Tego, co se rozdupczył kolanko, nie?
No właśnie i właśnie to jest też ten motyw, co mi się na końcu podobał, jak on tam biegł ten ostatni kawałek.
Jak już tak coś mu tam jebło chyba w nodze, że chyba nigdy nie mógł potem biegać, nie? Tak, bo tam było potem taki retrospekcja, znaczy, że do przodu parę lat było, nie?
No.
Potem jak oni się spotkali, to on chyba trenował ludzi, ale...
Ja. Ale tam oni jeszcze na studiach byli,
Niektórzy byli na studiach, bo nie, bo tamci byli takim ostatnim rocznikiem, a ci byli pierwsi, dlatego niektórzy jeszcze...
to może rok był, czy dwa?
No, ale to było parę lat, no, parę lat, no.
Okej, ale to z 2 lata może, nie? Może z dwa.
No jakby... No kurwa, rozprasza mnie to, co ty robisz, no.
Nic nie robię.
No kurwa, możesz tak nie robić, no bez przesady, czy ja tak robił? Jak ktoś gadał. Kurwa, ja pierdolę.
Ja teraz stracił wątek, bo ty żeś kurwa zaczął się nim zajmować.
No nie no, bo kurwa mi tu robi jakieś sztuczki kurwa magiczne z kartami, no co to kurwa jest? Coś kurwa cyrku jest kurwa, czy co?
No ale co takiego, to gadaj o
Zaro kurwa. Zaro kurwa.
No kurwa, jak się nudzi, to idź do kibla, skupa
tym.
Zaro.
zrób kurwa.
No byłem przed chwilą.
Zaro kurwa, pałą w łeb i do rogu.
No ale tak się nie robi, no.
Co, że nie umiesz skupić, jak ktoś robi kogoś jakby sztuczki karciane.
No nie, nie lubię jak mi ktoś kurwa machał przed rękami, a ja mam myśleć o czymś innym te.
A, ja sztuczki zaciekawiły.
Dobra, wracając do tego. Znaczy, też, znaczy nie, no widział, że tam też parę oczywiście takich minusów, tak? Było też parę takich dużych, niepotrzebnych elementów. Ale ogólnie jakby miałem zawsze wrażenie, że karty miałem na celu to, żeby mnie zmotywować do jakiegoś działania. I to mi się podobało, bo to jest taka fajna seria.
Przecież sam początek to moim zdaniem była cała taka wielka dłużyzna, bo każdy odcinek to trzeba było tam jednego z tej bandy chuja jakby zmotywować do walki, czy do tego sportu, żeby no.
No, przedstawiało go, no. No. No,
Bo w zasadzie tam z początku nikt nie chciał, nie? Biegać.
no nie, no oni...
Nawet główny bohater, utalentowany biegacz, nie chciał biegać.
Ale ci powiem jak wiesz, ja tak sobie patrzę ze swojej perspektywy, jak ja bym miał takie coś robić, to bym też kurwa tego podchodził sceptycznie, że to się kurwa nie uda, że nigdy nie będę biegać w takim kurwa uber wyścigu, jak nikt z nas nie jest biegaczem, nie?
Ja mogę od razu powiedzieć, że na przykład tak jak seria o kolarzach mnie zmotywowała do jeżdżenia na rowerze, to to mnie zmotywowało ni chuja, bo ja mam rozjebane kolano, więc nie mogę biegać.
Ale nie, ale mnie to nie zmotywowało do biegania, mnie to zmotywowało do działania ogólnie w życiu, w sensie, że to jakiś...
Ale ja ci gadam o sobie teraz.
Aha, no ale tak, ja to tak odebrał.
Mnie w życiu to nie motywowało do niczego, bo jakby ja widział esencja, mnie w ogóle to... A czy na przykład powiedzmy był odcinek, że był jakiś ciul i nie chciało mu się biegać, no bo kurwa no na chuj mu biegać, nie? Bez sensu. No i co?
No.
I go powiedzmy przekabacili, czyli naiwny był, dał się zmanipulować i do czegoś to zmotywowało. Żeby manipulować innych ludzi. <laughs> Jak zmanipulować do własnych celów drugiego człowieka?
Ale wiesz, to ta manipulacja miała na celu to, żeby go
Nie zachęciliście mnie.
Nikt cię nie zachęcał.
zachęcić, no.
Ja nie lubię sportówek.
Nikt nawet nie próbuje cię zachęcać.
Dawać ocenę.
Dajemy ocenę. Znaczy tego dobrego.
To bardziej te sumo mnie ciekawi.
Ja w sumie już...
No to powiem.
No, ale to widziałem odcinek, bo ktoś mi pokazywał, to głupie było.
No dobra. Nikt ktoś no jo.
O kurwa.
Kurwa,
<laughs>
7.
jak to?
Mnie ona nudziła, no.
Panowie, tę drugą fazę, kurwa, trzeba zrobić.
Szczerze, mnie nudziła, ale nie czuję zaangażowania
Na razie wychodzi 7.
Ale 7 wychodzi.
emocjonalnego, żeby...
Co?
7 wychodzi.
Jo żadnego...
No ja no.
Jo nie daję żadnych tych, bo nie czuję zaangażowania, żeby walczyć.
No dobra, no to... Nie, no nie wychodziło 7.
Aha, 7. No dobra, ale to ja chcę jeden wyżej dać, czyli...
14 na 7.
To 8.
No i tutaj odrzucamy asa, żeby nie było, że przez <laughs> przypadek.
No dobra, przecież już wiadomo, że nie do mnie.
No takie serii W to...
No to z tego samego sezonu to była moja ulubiona, to nie ma.
To jest 8,5.
To ma 8,5 kurwa na Malu.
To jest 8,5. To bardzo wysoka średnia.
W chuj dobra seria jest.
Wiesz, to trzeba zadawać pytania, to byś na nie chętnie odpowiedział.
Ja nie lubię sportówek.
Moim zdaniem to było przerost form nad treścią. Nie, to nie pasuje mi to określenie.
Aha, ale wiecie, już tak pomijając to.
Za dużo dramy w tej serii było moim zdaniem. Jakby to by był sam sport, to by było spoko, ale ten ostatnia sztafeta, przecież przy każdym jakby tym...
Dobra.
Jakby te pałeczki nie było ino se szarfa podawali, nie? Każda kurwa to była taka walka głównego bohatera, to sobie przypominał jakieś z przyszłości, tam swoje różne rzeczy.
No ja, ale to bo wiadomo, że tak będzie.
Że on kurwa tam biegnie, nie? I nagle coś się tam przypomina, a mu dodaje to siły do biegu. Chuja, tak to nie funkcjonuje w życiu realnym.
Właśnie tak a propos sportu, to ja wam powiem, że zawsze jak ja jakiś taki wysiłek fizyczny, czy tam na przykład jakąś górę wchodzisz, albo gdzieś biec, czy na rowerze gdzieś dojechać, to jak już mi całkowicie siły osłabiałem, to ja mam później w głowie tylko ten cel, żeby tylko dojechać.
Co ty?
Nic mi się w głowie nie kołacze oprócz tego, żeby dojechać i koniec tej męki, <laughs> koniec tego bólu mięśni.
A co byś chciał się kołatać w głowie?
No tutaj bohaterowie się udręki <laughs> przypominają.
No przecież to jest bajka.
No wiem, ale właśnie mówię, jak jest takie realne.
Przecież przy takim wysiłku fizycznym to ci się w ogóle wyłącza mózg. To o niczym nie myślisz praktycznie.
No dokładnie, dlatego gadam, że ja zawsze tak robię, to kurwa, tylko myślę o tym celu, żeby przestało boleć.
Przecież to masz taki poziom glukozy już, że mózg nie myśli. Skupiasz się jedynie na mięśniach jakby, na tym chyba to jest 5 mózgu, wtedy przyjmuje kontrolę.
Mnie też zawsze zęby bolą, jak mam za mało glukozy. Ale wtedy szynkier już przestają boleć.
Kurwa, jakie osobiste wyznania, kurwa, dobra.
Ale tak mam od dziecka.
No dobra.
I odczuwał ból zębów jedynie jak że bardzo oddychał szybko. Jakby wtedy mnie cały jakby przełyk bolał, to ja.
Nie, u mnie to coś było związane z cukrem, bo wystarczył taki baton i od razu lepiej.
Ból zębów i czuć, jak było dwóch księdzów na katechezie. <laughs> Dobra.
Tak?
No nieważne. <laughs> Dobra.
Nie, to było suche. To było bardzo suche.
Wystarczy.
To popij. To popij.
Suszysz zęba, no. <laughs>
Dobra, co? Ostatnia seria.
Rzutem na taśmę dostało 8.
Ostatnia seria z tych, z poprzedniego sezonu.
Ale niezbyt. Prosiaku.
No, Rafał.
Zresztą ty kurwa jesteś wieprzem.
Nie. Pan nie dość, że tłusty, to jeszcze prosie.
Ty byś się kurwa nadał do jakiegoś, do anime o wieprzach, do botana kurwa.
Jeszcze chrumko, jeszcze chrumko.
Zbyt
Dobra.
Przy następnym...
Hinomaruzumou.
Hinomaruzumou. Przy następnym prosiaczek nie dostanie tego do korytka niczego, nie będzie chrumkania już.
Sumo Hinomaru. Patrzcie, zanim zaczniemy opowiadać o anime, powiem wam, jak stworzyć tytuł idealnego anime. Bierzesz imię głównego bohatera, dodajesz nazwę sportu. Sumo Hinomaru Kuroko Basket.
No bo tam potem się pojawia ten motyw, że jakby sumo Hinomaru tam motywuje ludzi do... O, zapiera dech w piersiach, tak powiem.
No ale tak samo było w tej koszykówce, pamiętasz, bo ten Kuroko i się nazywał Kuroko Basket.
I w ogóle zauważył takie słowotwórstwo w japońskim i wtedy tam te literki zamieniałem, dlatego jest zumo, a nie ma sumo.
No właśnie, jakby i esencją tego typu anime jest to, że uprawiamy ten sport tak, to ten jeden mówi, że to jest najlepiej. <laughs>
A co?
A tam było za mało grubasów, chociaż nie. Nie no, byli, za mało grubasów było moim zdaniem.
Ale ci szczupli też biorą udział w sumie.
Znaczy...
Umieśnieni. Ale najlepsi zawodnicy mieli taką właśnie posturę ciała, że te mięśnie nie były wyrzeźbione i no właśnie były takie zalane fetem, nie?
Znaczy ja się może.
Po prostu mieli dużo postura, ale też brzuchy, nie? Nie mieli aż takich fest dużych brzuchów.
Znaczy, to jest anime,
To dlatego widać, jak jest idiotą.
które widać tu jawnie, że miał mniejszy budżet niż to, co żeśmy mówili przed chwilą, nie?
Niektóre odcinki miały taki zjebany budżet, że mi się...
Nie no, bo plakat był fajny.
To było widać, że był odcinek przed walką, oni wyglądali chujowo, a potem odcinek walki od razu ta kreska od razu
No, no. No, jak walka to takie kurwa Dragon Ball, kurwa to.
dwa razy więcej tych klatek kluczowych i to wiesz, to było widać w chuj.
To tak jak One Punch Man, taki kuleczka, taki ten.
No, no właśnie o tym mówię.
<laughs>
Nie, no nie aż tak schematycznie, ale chodzi o to, że było widać, że to jest ewidentnie inna liga niż to, co żeśmy gadali jeszcze przed chwilą, nie? Bo tam był utrzymany ciągle ten poziom wysoki.
Nie inwestowali w to.
No. Ale te anime jakby mnie urzekło tym, że po prostu, no takim kurwa, takim prostolinijnością, kurwa, no ono było takie proste, nie było jakieś kurwa wymyślanie jakichś głupot, po prostu był gościu taki mały karzeł, co kurwa chciał zostać uber sumo, no i kurwa ser walczył do tego celu i tam miał tych twoich koleżków w tym twoim klubie, co widzicie na tym zdjęciu. I każdy z nich miał jakieś tam backstory. <laughs> Najbardziej mnie rozdupiał
Oczywiste.
ten taki chudy, nie tam, co jestem po lewej od niego, ten taki najbielszy z nich. On kurwa przez cały sezon nie wygrał ani jednego szpilu.
Chyba logiczne, nie?
Już takiej walki.
Jak on kurwa waży, zaraz sprawdzimy, ile ważył.
No i to akurat było, ale to akurat było realistyczne. Bo kurwa ja myślał, że oni mu dają wygrać jakąś walkę, a nie dali i bardzo dobrze. I to mi się podobało.
Nie, to nie był ten. Ten.
Ja to był trener?
Nie napisali, ile ważył, ale kurwa śmieszne na pewno, to nie wiem, ile mógł ważyć, kurwa. 60 kilo?
To mniej ode mnie.
No, co ty, ani nie, kurwa, to był taki chudzielec, taki kurwa.
Ale coś tam potem przybrał lekko. Tam to tak zaznaczyli delikatnie, nie?
No. I jakby jego specjalnym skillem było to, że był sprytny i zwinny. <laughs>
W sumo?
A czy inaczej ten skill w nim wykształcił ten trener, nie? Bo co innego mógł wykształcić?
O, bo co miał zrobić? I właśnie oni próbowali chyba tą postacią pokazać, że każdy może uprawiać sumo. A to nie jest kurwa prawda.
Nie.
Ja nie wiem.
Musisz być kurwa grubasem, musisz mieć siła, kurwa, to nie jest tak.
Ale nie, no inaczej, konkluzja była taka, że mimo tego, że niby tak, że każdy mógł, ale tak się w ogóle nie przyczynił do niczego, więc lepiej jakby go nie było w teamie.
No właśnie. No ja właśnie o tym gadam, że czasami... I to właśnie te anime mi pokazało coś innego niż tamto. Ono mi pokazało, że są rzeczy, za które nie warto się brać, jak kurwa się do nich nie nadajesz.
Bardziej przydatny był trener z astmą, który mógł walczyć tylko 15 sekund, czy tam ile, 20 kluczowa.
<laughs> No ja. On był wspaniałym taktykiem, ale <laughs> mało dystansowy.
A po tych 25 sekundach
<laughs>
zadyszka. Zadyszki dostawał.
O życie.
Znaczy no...
Życie chyba.
Znaczy ogólnie też tak samo wiadomo, że główna postać też była absurdalna, nie?
No.
Takie karły nie mogą wygrywać w sumo, nie? Przecież takiego karła to taki...
Życie.
Wiecie, co było absurdalne w tej postaci, że był karłem, no jakby... Taki dowolny, taki co większy sumoka by po prostu go wziął za ten pas, tak go kurwa podniósł, tak go rzucił kurwa za ten, no. Ja tak sobie od razu wyobrażam każdą walkę, że te takie byki co tam były, to jakby kurwa go podniosły, tak rzuciły nim kurwa.
Ale musieli go chycić najpierw, nie?
No ja, ale... Oni tak to przestali...
A on właśnie, on spierdalał, nie? Przed nim, żeby nie...
Ale przecież to jest mały, mały obszar tej takiej walki.
Ale wiesz, o co chodzi, nawet jak były przecież mnóstwo takich sytuacji, że oni byli w takim klinczu, nie? Że ten jeden drugiego trzymał, no to ten większy wystarczyło, że go by go podniósł i kurwa rzucił nim.
No.
No umówmy się, no.
To nie ma też aż tak prosto, wiesz? Ale tego też teraz przy tym małym całkiem.
No tym głównym bohaterze.
Aha, że w sensie, żeby go by złapali, ale idzie też się podpierać.
No.
To nie ma tak aż tak łatwo. Tam parę razy była taka sytuacja, ale właśnie to nie masz tak... Bo tam się takie... Tam się balansuje, jeszcze trzymasz go za pas, wiesz, jak tak jakby odpychasz się od tego pasa. To tam...
No może, no ale...
No wiadomo, że to było naciągane, ale nie było aż takie nierealistyczne, no.
Wiesz, no. Bo wiesz, tam były czasami takie byki, że były dwa razy większe od niego, kurwa. Tak jakby optycznie, jak gdzieś tak patrzył.
No powiem ci, masowo to na pewno był słaby ten główny bohater, ale on był dosyć silny, nie?
Byku z plastiku. <laughs>
Z tego co wiem.
Nie no, miał tam te mięśnie i tak dalej, ale wiesz, jakby pod kątem samej budowy ciała po prostu to jest nierealistyczne, że on mógł w ogóle z nimi wiesz, jakby walczyć, nie?
Znaczy no, ten wątek był chuj naciągany, że...
O, to był Ushio. <laughs>
No ja, Ushio.
Ushio.
Oczywiście, że Ushio.
No to już nie pierwszy raz, jak Ushio się pojawia.
Nie pierwszy i nie ostatni.
Ja kojarzę trzeciego Ushio.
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 Był Ushio no Tora, nie? Bo...
Tak. Mi się nawet podobało, ale nieważne. Mi się w tej serii... Właśnie mały budżet mnie bardzo raził momentami.
Coś w tym było.
I ta baja była bardzo płytko. A ktoś lubi takie odmóżdżające serie, to to jest do niego, ale powiem ci szczerze, że momentami mi się zdawało już za głupie.
Znaczy
Nie wiem, co teraz jeszcze powiedzieć, kurwa, o tej serii. Mogę sobie notatki zrobić.
no, ale dlatego ta seria po prostu była prosto, no kurwa, walczyli w kolejnych turnamentach i tak jak każda sportówka, no, były jakieś tam nowe skille, nazwijmy to
<laughs> Ja byłem rozczarowany nią, powiem szczerze.
No dobrze, to może oceny powiedzą nam coś więcej.
tak, no.
Oczywiście motyw się pojawił z tam nomen omen tego Kuroko no Basket, że byli tacy tam, kurwa, talenty, nie?
Jak oni to nazywali?
To też byli...
Legendary Swords, Kunitsuna, coś tam.
Nie, znaczy z tym, co ja patrzę, to było przetłumaczone jako tam skarby narodowe.
No właśnie, narodowe, National Treasure, o właśnie, no, ja, dokładnie.
No, to były narodowe skarby, czyli takie te kurwa utalentowani sumocy, czy jak ich tam przetłumaczyć.
No, takie to też było wymyślone tam. Kurwa, 15-latkowie, kurwa, narodowe skarby, kurwa.
No tak samo było w tym Kuroko no Basket, nie? I no w tym Kuroko no Basket już kurwa polecieli w jakieś kurwa cudaczne...
Generation of Miracles.
Tam już polecieli w cudaczne moce momentami, nie?
<laughs>
Kurwa teleportacje i inne takie kurwa znikanie z pola widzenia.
Ja, albo ten jeden wchodzi w zone, kurwa.
Co?
W zone, the zone.
A, zonę.
Ale powiem szczerze, że coś takiego mi się niekiedy zdarzało, nie?
<laughs>
Wejść w taki stan, że kurwa przy
Ale nie, jest takie coś, bo to jest prawdziwe, ale chodzi o to, jak on to obrazowali, nie?
podczas dużego wysiłku jakby jest taki wyrzut endorfin i chyba dopaminy w mózgu, że odczuwasz euforię, nie? I możesz kurwa działać jak cyborg. Możesz wszystko odpierdalać praktycznie.
No ja, ale wiesz, oni to w tym anime tak obrazowali, jakbyś kurwa był taki invincible, nie? Że jak ktoś wchodził w zona, oni potem mogli go włączać na żądanie, tak, <laughs> tak rozdupiało to. Że tak.
No, to już ciężko jest. Ale właśnie a propos jeszcze tych biegów, tam też coś takiego było, że ten gościu tam właśnie podczas tej sztafety ostatniej tam godał, że właśnie wlazł w taki ten rush, nie? Taki sportowy. I tam się zajebiście czuł.
No ja, no. No dobra, ocenimy to.
Tutaj zonu, tutaj nie było zony.
Chyba, że ci...
<laughs> Zona jak było w Stalkerze.
Nie.
Tej zony nie było, ale...
Gdzie powiem tak, no mi ta seria nie było szału, ale nie była zła, mi się fajnie nie patrzyło, nie czuł, żem nudy.
Nie no wiem.
Podobała mi się do końca.
A to czy karta?
I oczuł nuda. W pewnym momencie. Bo mi się właśnie najbardziej podoba tak, jak było w tych paru innych seriach. Wprowadzenie, moim zdaniem jest najlepsze zwykle, bo tam poznajesz ten świat, poznajesz bohaterów.
Wow.
Chociaż jak tam wprowadzali tych takich, tych jakby tych, z którymi walczyli, to tam było parę ciekawych postaci, nie mogę powiedzieć. Ale w ogóle chyba mnie intrygował w ogóle ten świat sumo, taki pro sumo. Bo ja to nawet kojarzę z jakichś dokumentów w telewizji kiedyś ich widział, nie?
No ja, to było dość ciekawie pokazane, no.
Że tam były takie jakby te szkoły, jak to tam tłumaczyli stable, nie? Czyli jakby takie stajnie.
Nie, stajnia sumoków.
<laughs> Takie kuźnie grubasów, bych powiedział.
Ale właśnie ciekawe, no to rzeczywiście to było takie ciekawe, jakie takie źródło informacji, że tam są różne te poziomy tych sumoków i tam są taki z szacunkiem się ten niższy poziom do wyższego odnosi. Ciekawie to było pokazane, no.
Ale chociaż właśnie moim zdaniem za mało było tego pokazanego. Mogli to jeszcze bardziej rozoznaczyć, nie?
No
Ale ja oczywiście, że jest konsekwentny i według mojej skali ocen to czwóreczka. Bo to jest...
No dobra.
Chociaż nie, no za bardzo mnie nudziło.
No dobra, da siódemeczka, czyli będzie 5, nie?
Tak jak bardzo lubię sportowe, to tak niestety to...
No dobra, no to 5, chyba że coś chcesz zaniżyć, ale chyba nie.
No... Za dużo emocenia. Ja już jestem za stary na takie emocenie.
Dobrze.
Za stary, że jest.
To co, koniec części trzeciej.
No, myślę,
Wyrosłeś z tego, tak?
Okryjmy.
że tak, no.
Koniec części trzeciej sportowej.
Dajmy to piąteczkę i...
5. No, można tak powiedzieć, że jak wyrósł. To jest takie, wiesz... Dobra. No to w takim razie koniec części trzeciej sportowej. Co będzie w kolejnej, to nie wiem, czy będzie jakaś tematyczna. Zobaczymy za chwilę.